Skończyłem właśnie lekcję, mamy pierwszego marca. Wracam do domu z taką oto paczką, w której, jak się może domyślacie, znajduje się to. A dokładniej są to takie oto tabletki. I w tym momencie przestaję być naturalem.
Chociaż w sumie nie do końca, bo tabletką, którą przyjąłem, był turkesteron, czyli na tę chwilę substancję dozwoloną w sporcie. Według tego, co możemy znaleźć w internecie, turkesteron sprzyja syntezie białek mięśniowych, dzięki czemu powoduje wzrost masy mięśniowej. Środek ten przyspiesza proces regeneracji mięśni i chroni je przed katabolizmem. Istnieją także przesłanki, które pozwalają sądzić, że substancja ta zwiększa wytrzymałość mięśni podczas treningu. Przez prawie trzy lata na siłowni osiągnąłem bardzo dużo. Jednak mój szybki progres powoli zaczyna dobiegać końca. I co za tym idzie, zbliżam się do swojej genetycznej granicy. Stąd postanowiłem podjąć taką, a nie inną decyzję. I przez trzydzieści dni przetestowałem na sobie, jak działa turkesteron.
Minęły jakieś dwie godziny, od kiedy wziąłem pierwszą tabletkę turkesteronu. Oczywiście no nic, <laughs> niczego nie odczuwam jeszcze, oprócz trochę wahania w głowie, czy na pewno to dobra jest decyzja, chociaż długo nad tym myślałem i nie jest to pochopne, więc no, na tą chwilę turkesteron nie jest zbanowany, więc yy, co za tym idzie, mógłbym wziąć udział w jakichś tam zawodach, jeżeli bym chciał w przyszłości, ale na razie nie planowałem tego. Jestem ciekawy w ogóle, jak to będzie działało, czy to będzie mi pomagało. Generalnie coś, o czym nie powiedziałem, przez te trzydzieści pierwszych dni będę dawkował po pięćset miligramów dziennie, czyli wychodzi na to, że dwie takie tabletki dziennie. Planuję, żeby właśnie brać jedną rano, drugą wieczorem. Yy, I tak to będzie wyglądało. Jutro będzie siłownia, dzisiaj jest ogólnie środa. Zobaczymy, jak będzie, będą moje wyniki wyglądały, żeby mieć dobre odniesienie. Z rana też się ogólnie dzisiaj zważyłem, także łapcie takie pierwsze pomiary.
Na samym starcie swojej przygody wyglądam tak, jak widzicie. Ważę osiemdziesiąt pięć kilogramów, mam trzydzieści osiem i pół centymetra w bicepsie, dziewięćdziesiąt osiem centymetrów w klacie i osiemdziesiąt cztery centymetry w talii.
Jest drugi dzień, dzisiaj jeszcze nie brałem swojej dawki, z rana zapomniałem o tym, ale jestem na treningu. Zobaczymy, płaska dziewięćdziesiąt i to na pięć powinno chodzić.
M P Z Świątek <laughs> z tyłu.
Dawaj. Oni tam mi dokładają.
Nie dokładają.
No dziewięćdziesiąt, ale to jest maks na tą chwilę.
I to jest właśnie to, o czym mówiłem na początku filmu. dziewięćdziesiąt kilogramów na pięć razy jest to ciężar, który podnosiłem już dwa miesiące wcześniej. I mimo trzech kilogramów do przodu na wadze nie przekładało się to na progres. Przez następne dni sumiennie dawkowałem turkesteron. I kolejne podejście do płaskiej zrobiłem już w dniu piątym swojej przygody.
Dobra, dawaj.
Let's go.
Dobrze była sekuracja.
Dobrze był terek asekuracji, bo musiałem zrobić. Jestem już po treningu i ogólnie chciałem powiedzieć, że nie spodziewałem się kompletnie takiego wyniku. To znaczy, ja w niedzielnym treningu nawet nie robię płaskiej, ale jakoś tak poczułem, że kurde, mam dobry dzień, bo czułem się bardzo silny dzisiaj. I nie wiem, czy tutaj też nie działa jakieś placebo powiązane z tym turkesteronem, bo wierzę w jego działanie bardzo mocno i mimo, że nie zauważam jakichś znacznych zmian w moim ciele, no nie wiem, wczoraj mnie głowa bolała przez większość dnia, ale to chyba nie jest nawet powiązane z tym. No kurde, siła poszła w górę, nie? Mam nadzieję, że tak to będzie wyglądało. No po to jest to brane. Ja właśnie dzisiaj jeszcze ostatnią dawkę sobie wrzucam. Pyk. Turkesteronik i woda. I dzień udany, można iść spać.
Witam w dniu szóstym. Nie bez powodu jestem w łazience, bo mam trzy sprawy do pokazania aż. Pierwszą rzeczą jest mój biceps. Chcę to dobrze pokazać. Tutaj pojawiły mi się nowe rozstępy. Nie miałem tego wcześniej. Także to oznacza, że coś się dzieje. Drugą sprawą jest fakt, że strasznie mnie wysypało. Tutaj, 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 tutaj. To samo po drugiej stronie. Okropnie mnie wysypało. Także na pewno jest to powiązane z tym i jest to efekt uboczny. A teraz jeszcze się zważę. Zobaczymy. No i coś się dzieje. Minęło, przypominam, sześć dni i mamy plus pięćset gram. Także może nie jest to jakiś niesamowity progres, ale wydaje mi się, że coś się zaczyna dziać.
I mamy dzień siódmy w tym momencie od wzięcia pierwszej dawki tej turkesteronu. Tak to wygląda. Kurwa, weź mnie, bo tu nagraj tak. To jest pięknie. Kurwa, no ale... O, patrz.
Kurwa, po co ty się tak prujesz, ty?
Co się pruje? Dobrze to wygląda, stary.
<laughs> Jakiś duży jesteś taki.
Co?
Duży jesteś jakiś chamski.
Wcześniej też byłem ulany, tak?
Nie, nie, nie. <laughs> To się byłeś ulany.
Nie no, teraz też jestem trochę ulany, ale... Mięśnie, chodzi o budowę mięśnia. Wygląda trzysta razy lepiej. Ale serio, jaki wielki się zrobiłem. Ósmy dzień, lecimy, proszę państwa. dziewięć pięć założone. Zobaczymy. Tutaj niby na pięć seryjka jest.
Na pięć, na pięć, nie przesadzaj.
Ale zobaczymy, bo to może iść łatwo. Progres jest duży i czuję się dobrze też.
Wynieść?
No, możesz wynieść, nie? Dobra. Dawaj.
Dobra.
Raz. Dwa. Trzy.
No to jest chill.
Cztery.
Cztery. Ty.
Pięć.
Dobra.
Nie, zostaw to.
Zrób jeszcze. Kurwa.
No robię jeszcze. Siedem.
Ty, ci się nudzi? Kurwa, co jest?
A co ci kurwa to przeszkadza?
Dwie, jeszcze dwie. Nic nie wszystko, elegancko, dawaj dziesięć.
Nie, dobra, osiem. I teraz jeszcze ładujemy więcej. Dobrze, w chuj. sto dwa i pół sobie założyłem. Tak uznałem, nie wiem, no dziewięć pięć poszło na osiem. Nie będę robił stówki na pięć, bo po chuj. Tutaj jest sto dwa i pół.
Ja <laughs> Nie wiem, nie słyszałem.
Co?
To nie będę wynosił, co?
Wynieś, wynieś.
Kurde.
Dawaj.
Wymagasz czegoś.
Trzy, cztery.
Raz. Ale to chodzi. Dwa. Trzy. Kurde, jak to chodzi. Cztery. Oj.
Nie łap mi tego.
Nie łapię. Pięć.
Jeszcze, jeszcze.
No rób, rób.
Kurwa no. Przecież, przecież mi to poszło. Czemu mi to wziąłeś, kurwa?
Nie poszłoby się.
No bym na sześć zrobił.
Nie, no bez przesady.
Kurwa, no i... Dobra, no zrobione na pięć, kurwa, ale no gdyby mi Bobo tego nie wziął...
Dobra, jeszcze raz próbujesz.
No już nie zrobię, bo się wypompowałem.
I przychodzi właśnie dzień dziesiąty, a raczej nie przychodzi, bo w tym momencie chciałem wam powiedzieć, że przez cały ten film robiłem sobie jaja. Mamy dzisiaj pierwszego kwietnia, jak to oglądacie, więc stwierdziłem, że nagram taki trollowy filmik, także nie, nie brałem żadnych specyfików typu turkesteron ani innych. I teraz może zacznijmy od tego, co właściwie trzymałem i co brałem na początku filmu. Trzymałem to. Są jakieś tabletki Royal Skin do twarzy i zwyczajnie je zacenzurowałem. Odnośnie tabletek, które połykałem, była to ashwagandha. Jednak w całym filmie ukryłem też parę easter eggów, które mogłyby was nakierować na to, że jest to po prostu bait. Pomijając całą fabułę, w której tak naprawdę w przeciągu ośmiu dni progresuje dwanaście i pół kilograma na serii, na płaskiej. Jest to niemożliwe, tym bardziej przy takich kilogramach, jakie robię. Zwyczajnie w pierwszy dzień nagrywek te dziewięćdziesiąt kilogramów tak jakby nie było moim maksem, a zrobiłem je będąc już totalnie wypompowanym po kilku seriach i w tamtym momencie tak naprawdę już robiłem sto kilogramów na pięć razy. Także cały progres w przeciągu ośmiu dni był dwa i pół kilograma na serii, a nie dwanaście i pół kilograma. Poza tak szybkim progresem na płaskiej dołożyłem również zmianę lekko mojego zachowania, czyli używałem więcej przekleństw, starałem się być bardziej pobudzonym i to właściwie tyle. A dodatkowo w montażu dodałem parę innych easter eggów. I kończąc już ten film, chciałbym się zwrócić do was, żebyście bardzo dobrze badali to, co będziecie spożywać, to, co chcecie spożywać, bo przejście na sterydy nie wygląda tak, jak pokazałem na tym filmie, a zrobienie tego w zły i nieprzemyślany sposób może się dla was skończyć słabo. Także jeżeli podjęlibyście taką decyzję, to pamiętajcie, żeby ona była jak najbardziej przemyślana, a jeżeli nie planujecie tego robić, to bądźcie cierpliwi, a progres do was przyjdzie.